Budzi księcy. Obudzi twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Jej mąż, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto Anioł Pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida. Nie bój się wziąć do siebie Maryi, Twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi Syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Fascynuje mnie w tym fragmencie Ewangelii to, że Józef ma podjętą decyzję. On wie, co chce zrobić. On chce ochronić Maryję. Dlatego podejmuje decyzję, żeby ją oddalić. Już pominę te wszystkie szczegóły, które są związane z tamtą kulturą. a Że on wie, co ma zrobić i pod wpływem spotkania z Bogiem tą ludzką, męską decyzję zmienia. Niesamowite. To mnie w nim fascynuje. To rajsuje. Że słucha, co mówi Bóg. I za tym idzie. Mimo że wcześniej miał to poukładane inaczej. Rewelację. Dobrego dnia.